Zobacz, jaki tam ile dymu w ogóle.
Na driftingowych Mistrzostwach Polski w Słomczynie miało miejsce dachowanie. Za kierownicą siedziała Marta Błoch, która straciła kontrolę nad pojazdem. Na szczęście dziewczynie nic się nie stało. Od następnych zawodów gwiazdy skupią się na promowaniu bezpiecznej jazdy, a tor pozostawimy profesjonalistom. Tak zapowiadają organizatorzy Speed Games.
Dzisiaj będziemy pierwszy raz na prawdziwym torze jeździć.
W sumie ja nie miałam jakichś większych przygotowań.
Eee...
Moje przygotowania nie wyglądały. Ja jakby w sumie nigdzie się nie ścigałam wcześniej.
Jeszcze nie wiem, co mnie czeka tak naprawdę, bo nawet jeszcze nie byłem na treningach.
Nie miałem żadnego okresu przygotowawczego.
Czy ty się nie boisz, że osoby, które nie miały wcześniej styczności z takim sportem, siadają za kierownicą?
Oczywiście jest to zawsze stres. W każdym samochodzie mamy instruktora. On jakby panuje nad tą gwiazdą. Najpierw ich szkolimy, uczymy ich bezpieczeństwa, z bezpiecznej pozycji za kierownicą. Ci najlepsi wsiadają już do wyścigu i się ścigają. Jest to oczywiście no, ryzykowne, bo zawsze jest motorsport ryzykowny, ale no, staramy się to maksymalnie zminimalizować.
W pierwszych właśnie eliminacjach brałam udział, kiedy nie miałam prawka, natomiast na torze można się ścigać bez prawa jazdy. Ale dzisiaj już mam, żeby nie było. Dzisiaj już jestem doświadczonym kierowcą, tylko na automacie.
Jestem opanowany i akceptuję swój strach i swoją nieprzewagę nad, nad wszystkimi tak naprawdę.
Z gier można dużo wyciągnąć. Teraz nawet już na, na, na profesjonalnych e, symulatorach można się szkolić normalnie pod wyścigi.
Jeździliśmy troszkę na symulatorach, jeździliśmy do Wrocławia na, do Apexu, Apex One i tam troszkę próbowaliśmy, aczkolwiek na torze jeszcze nie mieliśmy okazji, także dzisiaj będzie chrzest. i...
No tak, bo symulatory to troszkę co innego, to jednak symulator, a nie prawdziwy tor, nie?
Na go-kartach coś tam jeździłam, ale tak jeśli chodzi o samochody, wyścigi, to nie.
Tak, już chcę się ścigać!
Ale ty idziesz na głęboką wodę zupełnie.
Ja lecę po swoje, nie ma czasu na przygotowania. Jedziemy.
Chłopie, leć!
Lecę! Elo!
Kilka razy musiałem się przejechać, żeby mieć jakiekolwiek umiejętności driftingu. Nie nabyłem ich zbytnio dobrze, będę szczery.
Pierwszy raz będę na tym torze jechał, wcześniej impreza odbywała się na torze Modlin, więc na pewno będzie trzeba poznać się z torem, fajnie, ja się cieszę, ale nie nakręcam się, bo jak się nakręcasz, to się zaczyna stres potęgować, ja wolę podejść do tematu na spokojnie.
Wiadomo, adrenalinka jest, stresik jest, ale to myślę, że powinno zadziałać pozytywnie.
O, ale tam opony się palą, albo samochód, albo ta opony.
Ale i stres też, to przyznaję. Jest i dobra faza, i stres.
Ja jestem zawsze bardzo podekscytowana, bardzo to lubię, lubię tą adrenalinę.
Myślisz, że samochody są dobrze przygotowane do tego, żeby was trzymać w ryzach?
Taką mam nadzieję.
Tutaj na szczęście te samochody e, wbrew pozorom są bardzo bezpieczne. W środku mamy klatkę, jesteśmy przypięci pasami z każdej strony, mamy kask, jakby Ciężko jest się uszkodzić tak naprawdę.
Ale kurczę, nie boisz się, że nie wiem, wypadniesz z toru?
Nie, absolutnie. Właśnie nawet byłoby śmiesznie, gdyby wypadł z toru.
Boję się, boję się, ale jakie to by było życie, jakby nie wychodziło się ze swojej strefy komfortu i nie brało się tego, co życie daje.
Może się zdarzyć coś nieprzewidzianego?
Wszędzie się może zdarzyć, nie? Słyszałam e, od dziewczyn, które startowały już w zeszłym roku, że były gdzieś tam, ktoś do kogoś wjechał, jakieś uderzenia. Zobaczymy, jestem dobrej myśli.
Tak, ja bardzo lubię takie emocje. Y, Jeszcze nigdy nie miałem do czynienia nawet z takim profesjonalnym wyścigiem na torze i jaram się, że mogę tu wystąpić.
Myślę, że to jest dobra zabawa dla mnie i ja bardzo lubię szybkie samochody. E, I, i to jest fajna okazja, żeby się tutaj sprawdzić. Oczywiście dla przyjemności.
Jadę na spontanie e, i myślę, że to jest najlepszy, najlepsza taktyka.
Największa adrenalina jest, kiedy wciskasz pedał. <laughs> Po prostu. Jak jedziesz szybko, to po prostu nie wiesz, co się wydarzy i e, starasz się panować nad samochodem.
Wiem, że będę musiała być skupiona sto procent, bo adrenalina bierze górę i często się rozpraszam. To jest najgorsze w tym wszystkim. I w mojej głowie to wygląda tak, że teraz siebie wyciszam, żeby później mieć pełne skupienie.
Co ta Jariska potrafi zrobić na torze. Także może nie chciałbym jakiegoś wypadku spowodować, bardzo bym nie chciał, ale na pewno będę próbował przekraczać limity.
Karolina, nie boisz się?
Ja raczej należę do osób, które lubią wychodzić ze strefy komfortu i są bardzo odważne, natomiast adrenalinka jest.
Tylko wiesz, jaka jest różnica? W Need for Speed ma się wiele żyć, a tutaj tylko jedno.
No właśnie, tu jest ten problem.
Okej.